Druga połowa października. Pakujemy plecaki i jedziemy. W przeciwieństwie do poprzedniego City Breaku, dziś Skoda Camper posłuży nam jedynie, abyśmy dotarli na lotnisko. Bilety kupione po 397 zł za osobę i przetestujemy, czy przypadkiem Wybrzeże Słońca nie jest jedynie z nazwy. Gdzie warto zjeść, jak wygląda lokalna plaża i czy w ogóle warto tam pojechać. Piękne polskie lato już się skończyło i zaczęła się jeszcze piękniejsza pora roku, czyli oczywiście jesień. Chmury, deszcz, zimno, a w nocy przymrozki, a zewsząd bombardują nas oferty city breaków. Więc dzisiaj lecimy taki dla Was stestować. Bierzemy naszego Skoda Campera i lecimy. My lecimy dzisiaj z Wrocławia, więc ciśniemy S8 na lotnisko, ale dolecieć tam można również z 5 innych polskich lotnisk, m.in. Warszawa, Gdańsk, Kraków, Poznań oraz Łódź. Autko zostawione u rodziny pod blokiem i bierzemy Uberka i lecimy. Mamy trochę stresa, bo zaraz dowiemy się, czy nasz citybreak nie będzie przypadkiem city failem. A wszystko to z takiego tytułu, że podczas czyszczenia mojego dowodu, dzisiaj nie pokażę wam całego, ale zobaczcie, trochę go ułamałem dzisiaj. Wziąłem trochę acetonu, bo miałem jakiś klej jeszcze z podróży dookoła świata na nim i chciałem go wyczyścić i go po prostu złamałem. Także zobaczymy, czy przepuszczą mnie przez bramki, czy będzie citybreak, czy city fail. Słuchajcie, z dowodem się udało, nie było łatwo, ale był większy problem, bo okazuje się, że nasze plecaki były tak na bardzo wcisk. Musieliśmy je trochę przepakować, żeby wcisnąć. No i okazuje się, że mocno kontrolują, także zobaczymy, jak będzie z powrotem, jak obłowimy się po tym city failu, a city breaku. A co ciekawe, bezpośrednio z lotniska jest bardzo wygodne połączenie kolejką, które jedzie przez miasta takie jak Torremolinos, przez Benalmadenę i kończy w Fuengiroli. Natomiast planowana kolejka jest przedłużona i ma jechać przez całe Costa del Sol, przez Estepone i dalej w kierunku Gibraltaru.
A do korzystania ze wspomnianej kolejki nie potrzeba kupować żadnego biletu w automacie, wystarczy po prostu karta płatnicza. Szybko, sprawnie i przyjemnie, nie ma żadnych komplikacji. Ruszamy. Costa del Sol, wybrzeże, gdzie słońce nigdy nie robi sobie przerwy. Ponad 320 dni w roku błękitne niebo przypomina, dlaczego to miejsce nazwano Wybrzeżem Słońca. Od eleganckiej Marbei po białe miasteczka w górach. Każdy kilometr pachnie morzem, pomarańczami i wolnością. Costa del Sol to nie tylko raj dla turystów, to styl życia. Spokojny, ciepły i nieprzyzwoicie piękny. Raz tu przyjedziesz i zrozumiesz, dlaczego Hiszpanie tak często się uśmiechają. Ola kochani, zobaczcie, to chyba jest niesprawiedliwe. Wczoraj dojechaliśmy wieczorem, więc nie widzieliśmy tego, ale zaledwie 4 godziny lotu z Polski jest też piękna złota jesień, tylko ze słońcem i 25 stopniami na wskaźniku. My wieczorkiem dojechaliśmy, sprawdziliśmy jeszcze cenę kolejki, która wyniosła euro 80 z lotniska do Torremolinos, a dzisiaj rano śniadanko z kawką, z takim widoczkiem. No to co? Jako pierwsze trzeba skonsultować i sprawdzić, jak wygląda plaża, bo pewnie wszystkich to najbardziej interesuje, a nasz apartament znajduje się jakieś 50 metrów od samej plaży, także lecimy stestować, czy piasek jest równie miękki jak nad Bałtykiem. Tam są nasze okna, a tu lecimy już na plażę. Zobaczcie, jak daleko. No i co my tu mamy, kochani moi mili? Mamy drugą połowę października, mamy pełne słońce, kupę uśmiechniętych, radośnych ludzi, którzy pielęgnują w sobie dużą ilość witaminy D. Piaseczek co prawda być może nie taki mięciutki jak nad polskim morzem, bo taki trochę czarny i bardziej twardy, taki bardziej kamienisty. Szukamy jakiegoś miejsca, żeby się rozlokować, ale próżno tu szukać osób, które na zwykłym kocu bądź z parawanem siedzą. Większość osób, a w zasadzie wszyscy, których do tej pory widzieliśmy, wynajmują sobie leżak. Taki leżaczek, z tego co widziałem, jakieś 8 euro, więc zaraz zobaczymy, gdzie wylądujemy. Ale październikowe uczucie morza bezcenne. No ja gapa oczywiście z Polski zapomniałem wziąć kąpielówek, także na ten moment mam tylko krótkie spodenki. Zaraz będzie trzeba gdzieś kupić jakieś spodenki, bo chyba sobie nie odpuszczę kąpieli w tym morzu.
Słuchajcie, wracam właśnie z zakupów. Kupiłem wszystko, co potrzebne. A to wszystko znajduje się dosłownie tu 30-50 metrów od miejsca, z którego biwakujemy. To wszystko kupicie zaraz obok. A co ja tutaj kupiłem? No oczywiście moje spodenki, których zapomniałem. Tego typu. Zobaczcie, eleganckie. I być może pomyślicie, że to jakieś strasznie drogie, burżujskie są spodenki, a kosztowały całe 18 euro i to 30 metrów od plaży. Strach pomyśleć, jakbym odszedł kawałek dalej. Do tego widzicie, jaki mały ręcznik wziąłem z Polski, więc kupiłem sobie taki fajny również ręcznik. Całe euro 8. Zobaczcie, jaki fajny. A kupiłem go tylko po to, żeby pokazać całą mapę Malagi i całego wybrzeża Słońca, czyli Costa del Sol. My znajdujemy się w Torremolinos, a kolejne miejsca to Benalmadena, Fuengirola, Marbella, Chulera i tak dalej, i tak dalej, aż po Gibraltar. Także cały ten obszar to mamy po prostu wybrzeże Słońca, Costa del Sol i to, co na plaży jest najważniejsze, czyli żeby uzupełniać płyny, 2 razy woda, 2 banany, 2 pomarańcze, wszystko w świeżym markecie, który znajduje się dosłownie 50 metrów stąd. Całość kosztowała 3 euro. Butelka wody po 50 centów, pomarańcze za kilo 2 euro i banany chyba podobnie. Także jeżeli cokolwiek zapomnicie, to wszystko jest na miejscu dostępne i wydaje się, że niedrogie. Testujemy również później restaurację. A ja wskakuję w gacie, bo muszę się w końcu wykąpać. Szybka relacja z wody, cieplutka, elegancka. Dno trochę kamieniste, ale nie takie, żeby po nim nie chodzić, nie trzeba żadnych butów. No i bardzo szybko się robi głęboko, jakieś 4 metry od brzegu, już gruntu nie mam, ale woda super orzeźwiająca. Spodeneczki zdają się, dają radę. Kończymy tę nierówną walkę ze słońcem. Jest za gorąco, a poza tym
Nieprawda, nie jest za gorąco, jest w sam raz. Nie narzekaj. <laughs>
dla mojej małżonki nigdy nie jest za gorąco. Ale nie spadamy, bo umówiliśmy się, żeby dla was coś jeszcze przetestować, ale zanim to pokażę wam coś, czego próżno szukać w Polsce, a bardzo byśmy chcieli. To jest najpiękniejsza rzecz świata. Schodzicie z plaży, cyk, bierzecie tytki, które akurat ze sobą macie, Biedronka, tam co innego i cyk. Myjemy stopy z piachu. Jest to przyjemne, odświeżające. Woda jest słodka, więc można zarówno umyć stopy, jak i całe ciało po wyjściu z zasolonego morza i po prostu się szybko odświeżyć, a przede wszystkim nie brudzić miasta. A teraz lecimy się szybko ogarnąć, bo wieczorem spotkamy się z lokalną pośredniczką i dowiemy się co nieco o tym, jak wygląda tutaj rynek nieruchomości i dlaczego tak dużo osób kupuje tutaj mieszkania jako domy wakacyjne. Czasami je wynajmuje albo czasami trzyma je właśnie dla siebie i zobaczymy, ile to wszystko kosztuje.
A ja naiwny zacząłem nagrywać parę słów do kamery. I moja żona oczywiście zginęła. A gdzie zginęła? No jak zwykle na jakimś shoppingu. No zobaczcie, wprost na pierwszej linii okulary z pełną protekcją UV Eurasków 10. A wszystko oczywiście podrabiane. Widzimy takie marki jak Palm, Louis Vuitton. Chociaż stwierdzamy, że w tym sklepie były gorszej jakości niż te, które znajdujemy za mną sprzedawane z koca na ulicy, a tam można znaleźć prawdziwe perełki, bo torebeczki, okularki i bluzki najlepszych i topowych klubów europejskich. Sami widzieliście, były Hermesy, były Louis Vuitton, Yves Saint Laurent, Chloe. Ja chyba tych wszystkich nazw nawet nie jestem w stanie powtórzyć. Dajcie znać, czy wy też tak macie. Ja się ledwo zdążyłem odwrócić, żeby nagrać przebitkę tych wszystkich super rzeczy, które można kupić tutaj wprost z ulicy. Odwracam się, a mojej żony już nie ma. Ja wiem, gdzie ona jest, tylko nie wiem, w którym jest. Bo na pewno jest w sklepie, <laughs> tylko nie wiem, w którym. Wieczorem w jednej z nadmorskich knajpek na Costa del Sol, podczas gdy słońce chowało się za horyzontem, spotkaliśmy się z Beatą, lokalną agentką nieruchomości, która opowiedziała nam, jak naprawdę wygląda życie w tej części Andaluzji. Mówiła, że tutaj nikt się nie śpieszy. Dzień zaczyna się późnym śniadaniem w słońcu, a kończy rozmowami przy winie. Często do północy. W tygodniu pracuje się, ale nie kosztem życia, bo właśnie życie jest tutaj najważniejsze. Costa del Sol to miejsce, gdzie ludzie z północy Europy odzyskują spokój, gdzie po pracy idziesz na spacer po plaży, a nie w korki, gdzie dzieci biegają boso, a sąsiedzi naprawdę się znają. Beata śmieje się, że tu wszyscy trochę zwalniają, nawet zegarki. Ale w jej oczach widać też ducha przygody, bo zanim zamieszkała w Marbei, przemierzyła Syberię motocyklem. Spała na zamarzniętym Bajkale, słuchając, jak pęka lód nad kilometrową głębią. Dziś mówi, że Costa del Sol to jej spokojny port. Inny rodzaj wolności, ale równie prawdziwy. Kochani, spędziliśmy niesamowity wieczór z Beatą i Pawłem. Lepszej osoby od nieruchomości nie mamy. Beatko, jakbyś mogła siebie przez minutkę zareklamować.
Ola, kochani, słuchajcie, jak wiecie, uwielbiam poznawać nowe osoby i bardzo się cieszę, że mogłam was poznać i bardzo się cieszę, że mogłam wam też poopowiadać trochę o rynku nieruchomości tutaj i mam nadzieję, słuchajcie, że po tej rozmowie wspaniałej o podróżach, o, słuchajcie, wyprawach, o jedzeniu, o winie i o nieruchomościach tutaj powstanie z tego coś bardzo fajnego, więc czekam na was tutaj zawsze na Costa del Sol i na waszych klientów.
Z pewnością tak.
Pozdrawiamy! Uuu!
Kolejny piękny dzień, poranek, a w zasadzie taki trochę późny poranek, bo tutaj wszystko robi się później. Później się idzie spać, bo wiele osób przychodzi wieczorem do restauracji, a słońce wstaje dopiero o 8:30. Idziemy po szybkie zakupy. Tutaj mam zaraz przy wyjściu z naszego budynku sklepik, ale mało go lubię, dlatego idziemy do takiego, który jest dosłownie kawałek dalej i tam kupimy sobie coś na śniadanko. No bo wiemy już, za ile można zjeść w restauracji, ale nie wiemy jeszcze, ile kosztuje smakowite śniadanko, które przyszykujemy sobie we własnym apartamencie. Także zapraszam Was do sklepu i tam zobaczymy, za ile kupimy pomidorka, masełko i chlebek. Dobra, podstawą śniadanka jest jakieś dobre pieczywko, więc zobaczmy. Najczęściej spotykamy tutaj tego typu bagieteczki. O, jaka fajna, jeszcze ciepła. No i taka bagieteczka dla osób dwóch, euro 20. Tutaj jakaś pszenna, 55 centów też weźmiemy. A na deser po śniadanku zawsze bierzemy albo taki croissant 60 centów, albo bierzemy Neapolitana crema choco, czyli takie ciasto francuskie nadziane z czekoladą. W tym przypadku 85 centów. Tego typu soczek kosztuje 2,08 euro. Margaryna 3,07 euro, a jakieś masło 4,88. Edam euro 20. Ser mozzarella w plastrach euro 83. Szyneczka hamon 1 euro. Bierzemy. A taki ser pleśniowy euro 61. Wygląda, że francuski. Bierzemy. W każdym apartamencie, jaki spotykamy w Hiszpanii, zazwyczaj jest ekspres do kawy. Taki najprostszy, na kapsułki, ale jest to bardzo wygodne rozwiązanie, bo wtedy można pójść sobie do sklepu i wziąć takie kapsułeczki z półeczki i kawkę rano do śniadanka wypić. Za kapsułek 16 zapłacimy 5,76 euro, ale powyżej jest już kawa cortado, która jest zamiennikiem. Tutaj jest napisane compatibles con las máquinas de café Nescafé Dolce Gusto, czyli powinny być kompatybilne. W tym przypadku 3,29, bezkofeinowa, Intenso, czyli kafe espresso 3,33. Jak ktoś do śniadania lubi dżemik, to tutaj truskawka euro 85, 350 gram. Słoiczek ogóreczków euro 88, 425 gram. Pomidory w zalewie euro 94, szparagi 2,18. Zakupy zrobione, jeszcze idziemy do warzywniaka, który jest dosłownie lokal dalej. Takie śniadanko starczy nam na 2-3 dni, także na spokojnie. O, tu już mamy warzywniaczka.
A gdyby ktoś się zastanawiał, czy kupimy wszystko nie znając języka hiszpańskiego, to nie ma najmniejszego problemu, gdyż w każdym sklepie wszyscy mówią po angielsku. Zazwyczaj takie małe sklepy prowadzą obywatele Azji. Bakłażan 2,20 za kilo, cukinia euro 60, sałata euro. Tutaj mamy pomarańcze 2 euro za kilo, grejpfruty 2,30 za kilo i tak dalej, i tak dalej. Bananki euro 80 za kilo. No i nasza polska cebula, muszę wziąć. Euro 90 za kilo, dlatego bierzemy małą cebulkę do pomidorków i lecimy. Szybko, miło i przyjemnie. Nikt nie chciał nas oszukać. Lecimy zjeść śniadanko, a później na plażę. Być może jesteście zainteresowani, jak wygląda nasz apartament i w jakiej cenie. Także po śniadanku coś chyba skręcimy.
Co robisz dobrego?
Śniadaneczko.
Słuchajcie, muszę powiedzieć, że mój mąż się naprawdę postarał. Takie pyszności przygotować, no to naprawdę.
W każdym daniu jest
No właśnie, co jest najważniejsze?
magiczny składnik. Ja go nazywam magic ingredient, a tym magicznym ingredientem jest love, czyli miłość.
O, ale poleciałeś teraz.
Jeżeli włożymy w posiłek serce, to zawsze będzie smakował.
<laughs> A w posiłek dobrze.
A jak zrobimy tak na odwal się, to będzie...
Odwal się. Do bani.
Śniadanie zjedzone, więc tak jak obiecałem, trzeba zrobić jakiś room tour. Zaczniemy sobie od kuchni. Spotkamy to, o czym Wam mówiłem, czyli ekspres na kapsułki. Spróbowałem już tego zamiennika. Jest średni. Tyle można o nim powiedzieć. Chodźcie do łazienki. Łazienka zawsze w dużej ilości kamienia. To też spotkamy wszędzie na podłodze, a ma to aspekt po pierwsze praktyczny, dlatego że oddaje dużo chłodu w upalne letnie dni. Chodźcie do sypialni. Mamy taką niewielką sypialnię, łóżeczko jakieś 1,20 m, ale spełnia swoją elegancką rolę. Mamy tutaj oczywiście również okno. Chodźcie, pokażę Wam, co po tej drugiej stronie widać. A okno oczywiście z widokiem na salon, bo jest to sypialnia ślepa. Mieszkanie kiedyś było jednopokojowe i zostało przerobione, ale o tym opowiem Wam już w salonie, w którym jest moja żona. Wspomniałem o salonie, no to zapraszam. W każdym hiszpańskim mieszkaniu najważniejszy jest salon, a najlepiej z dobrym widokiem. Zobaczcie, jak wygląda widok z tegoż apartamentu. Znajdujemy się na szóstym piętrze budynku, jakieś 50-100 metrów do brzegu. I to, co jest najważniejsze w tym apartamencie, to fakt, że idziemy płasko do Wody. Często jest tak, szczególnie w okolicznych miasteczkach, że do wody idziemy pod górkę albo z górki. Oczywiście ma to swoje plusy i minusy. Jeżeli jesteśmy wyżej, to widzimy fajną perspektywę miasta z góry. Jeżeli jesteśmy nisko, no to nie musimy później chodzić do góry. Zobaczcie, jak tutaj fajnie i zmyślnie jest zrobiona ta sypialnia. Mieszkanie tak naprawdę było gdzieś kiedyś dotąd, a odtąd znajdował się już balkon i bardzo częstą praktyką w Hiszpanii jest to, że przyłącza się balkon do powierzchni mieszkalnej. Co też interesujące, nikt nigdy nie wie, jaka jest właściwa powierzchnia lokalu, gdyż często podaje się ją z balkonem, bez balkonu i w tym przypadku mamy jakieś 40 metrów powierzchni i to wszystko jest już właśnie z przyłączonym balkonem. A to, co najważniejsze, to to, że rano, kiedy jest jeszcze fajnie chłodno, można sobie te okna szeroko otworzyć i czuć powiew świeżego, takiego zimnego powietrza, ale już wieczorem, kiedy słońce zaczyna z tej strony zachodzić, to wszyscy zamykają sobie rolety, bo nie sposób tutaj po prostu usiedzieć, robi się tak gorąco. Jest co prawda klimatyzacja, ale mimo wszystko czuć ten gorąc i trzeba to wszystko zabezpieczyć. No dobrze, a ile to wszystko kosztuje? Taki apartament, jak widzicie, kosztował nas 66 euro za dobę, jakieś 280 zł. My wynajęliśmy go na dwie osoby, ale spokojnie zmieszczą się tutaj również cztery osoby, jakaś niewielka rodzina, bo ta sofa jest sofą rozkładaną i można sobie zrobić dodatkowe dwa miejsca do spania. Czy to drogo, czy to tanio, miejmy wzgląd na fakt, że do morza mamy 50 metrów. My rezerwację robiliśmy dosłownie na krótko przed wyjazdem, stąd być może najlepszej oferty nie znaleźliśmy, ale w porównaniu do cen nad Bałtykiem uważam, że jest to opcja bardzo, bardzo, bardzo korzystna. Pamiętajcie, że tutaj mniej się czasu spędza w mieszkaniu, raczej tylko poranek, a życie odbywa się wieczorami, kiedy idziemy na miasto, zjeść sobie coś, wypić tanią lampkę wina za 3 euro, zjeść sobie piri piri, które zresztą też będziemy testować i po prostu tak tutaj życie wygląda. Dajcie znać, czy to drogo, czy to tanio, czy byliście w Hiszpanii, czy byliście w Maladze, czy wynajęlibyście ten apartament w takiej cenie. Ocenę pozostawiamy Wam. Ach, nie powiedziałem Wam przecież o najważniejszym, czyli o tym, że do apartamentu przynależy basen, czyli wszyscy mieszkańcy tegoż budynku, bo jest to częściowo obiekt zamieszkały przez osoby prywatne, a częściowo wynajmowane, mają do dyspozycji również basen. A w Hiszpanii zasadą jest, że jeżeli wspólnota w 60% zgodzi się na to, żeby był najem krótkoterminowy, to wówczas osoby mogą wynajmować mieszkanie na krótki termin. Jeżeli wspólnota się nie zgodzi, wówczas trzeba Skupić się jedynie na najmie długoterminowym, a za taki uważa się czas 2 miesiące i 1 dzień. Całe życie na Costa del Sol odbywa się głównie poza domem. Okazuje się, że nikt nie ma w zwyczaju zapraszać do siebie do domu na obiad, gdyż praktyką jest, że większość czasu, a w zasadzie 90% czasu spędza się poza domem. I my właśnie idziemy sprawdzić, jak to życie wygląda. Idziemy przejść się promenadą, która idzie wzdłuż całego morza i w zasadzie niedługo będzie połączona pomiędzy strategicznymi miastami i będzie szła przez całe wybrzeże Costa del Sol, ale między takimi miasteczkami jak Fuengirola i Benalmadena jest po prostu ciągiem, po której są po prawej, lewej stronie restauracje i właśnie idziemy do jednej z nich, żeby sprawdzić dla Was to życie, które tutaj jest uskuteczniane przez wszystkich lokalsów. Po prostu spróbujemy jedzenia w trzech różnych restauracjach, tak żeby każdy mógł wybrać dla siebie. Do jakiej trafimy dzisiaj jeszcze nie wiem, ale jedna to będzie w najbardziej prestiżowym miejscu na marinie w Benalmadenie, gdzie są luksusowe jachty. Pójdziemy również do restauracji takiej typowej, zwykłej, takiej po prostu na ulicy powszedniej i trafimy również do Mercadony, przy której zawsze można coś dobrego zjeść.
Mam nadzieję, że to nie wszystko jednego dnia, bo ja nie dam rady. <laughs>
Nie wszystko jednego dnia oczywiście, dzisiaj będzie jedna, jutro druga, a pojutrze trzecia.
No.
Wolnym spacerem idziemy wzdłuż promenady. Powietrze pachnie solą i kawą z nadmorskich kafejek, a muzyka z restauracji miesza się z szumem fal. Co kilka kroków mijamy kołyszące się na wietrze palmy oraz sprzedawców wszelkiej maści, torebek, butów i pamiątek. Wszystko dzieje się w swoim spokojnym rytmie. Na końcu promenady czeka nas marina, jedna z najpiękniejszych w Europie. Zbudowana w andaluzyjskim stylu, przypomina pływające miasteczko z białymi domami, mostkami i jachtami odbijającymi zachodzące słońce. Tutaj Costa del Sol pokazuje swoje najbardziej filmowe oblicze. Małżonka, powiedz, co się wydarzyło?
Dron się ze mną pokłócił i
Próbowałeś go złapać podczas lądowania.
skutki uboczne latania dronem.
Także, drodzy widzowie, następnym razem nie robimy takich rzeczy, po prostu lądujemy bezpiecznie.
Nie no, bo ja zrobiłam tak, że chciałam go tak chwycić i po prostu mi się śmigło wkręciło, a powinnam była zrobić tak, żeby on mi wylądował, no więc no nie polubiliśmy się dzisiaj.
Wzdłuż tych wszystkich przycieni jest rząd sklepików, a na piętrze restauracje, a za mną to, co widać, to wszystko prywatne domy, gdzie właściciele podpływają swoimi motorówkami, żaglówkami, ale również skuterami wodnymi. W międzyczasie zeszliśmy do mariny właśnie i usiedliśmy w restauracji wprost z widokiem na całą marinę, co samo w sobie tworzy niepowtarzalny i wyjątkowy klimat.
Usiedliśmy w włoskiej restauracji, ale do wyboru są stekarnie, owoce morza i wszystko, co można sobie wymarzyć. Moja małżonka zamówiła dzisiaj pizzę hawajane z ananasem, a ja zamówiłem makaron z jajkiem i sosem bolognese, także będziemy za chwilkę próbować.
Powiem tak, jestem dzisiaj taka głodna, bo od naszego śniadania to ja nic nie jadłam, więc zjem po prostu konia z kopytami. Bardzo dobra szyneczka. Zobaczcie sami. Naprawdę smaczna. Chociaż sama pizza w sobie nie jest wybitna. Myślę, że gdybym nie była taka głodna, to by mi mniej smakowała. Ciasto jest w miarę chrupkie, ale bez szału. Jest przyzwoite, ale no, jadłam lepsze w swoim życiu.
A jak za porcją ananasa?
No najlepsze ananasy były chyba w Salwadorze, nie? Obawiam się, że ten ananas nie jest z Salwadoru. Ale dobre, smaczne. Miałam na to ochotę, więc nie smakuje, nie będę wybrzydzać, bo jestem strasznie głodna. W skali od 1 do 10, szósteczka.
Smak jedzenia zgodnie oceniliśmy na 6, 6,5. Nie jest to nic wybitnego, natomiast samo miejsce jest urzekające i spędzenie czasu tutaj i zjedzenie sobie jest samo w sobie bardzo dużą wartością. To, co muszę za pewnik powiedzieć, to wszystkie restauracje, które są tutaj obok, jeżeli chodzi o ocenę w goglach, mają podobną, między 3,8 a 4,3 i tutaj przychodzi się po prostu, żeby miło spędzić czas. A jak to się kształtuje cenowo? Słuchajcie, no mój makaronik kosztował euro 13, Ani pizza również 13 euro. Wszystkie makarony kształtowały się od 12 do 18 euro, w zależności jaki rodzaj wybraliśmy. Pizzę od 10 euro za najprostszą margaritę do euro 18. Jeżeli chodzi o takie piwko, 5 euro. Jeżeli chodzi o winko, lampka kosztuje 4 euro i tak kształtują się ceny tutaj na miejscu. To tyle w części pierwszej, a już w kolejnej zabieramy Was prosto do obowiązkowych punktów Malagi. Miejsc, które każdy chce zobaczyć i sfotografować. Oczywiście <laughs> zjemy jeszcze więcej, bo jak każdy jeść lubimy. I pewnie znów wyjdziemy jak degustatorzy amatorzy. Widzimy się w drugiej części.